Dobiegła końca jedna z największych imprez w naszym regionie, Dni i Noce Szczytna. Tegoroczne święto miasta stało pod znakiem ogólnopolskiego konkursu piosenki imienia Krzysztofa Klenczona.
Wczoraj widziałam na koncercie, bawili się wszyscy, bawiła się młodzież, bawili się ludzie w średnim wieku i bawili się ludzie bardziej dojrzali. No, wszyscy bawili się wspaniale. Także myślę, że klimaty klenczonowskie powinny naprawdę trwać i z roku na rok być kultywowane w naszym mieście.
Konkurs piosenki Krzysztofa Klenczona zgromadził wielu młodych wykonawców. Okazało się, iż muzyka i teksty pochodzącego ze Szczytna artysty są ponadczasowe i atrakcyjne dla młodzieży.
Wysiłki czyniliśmy już od stycznia, było to pozyskiwanie sponsorów, no i chyba rzecz najważniejsza, przygotowanie projektu promującego Krzysztofa Klenczona. To wszystko spowodowało, że impreza może być imprezą otwartą, a jeśli jest otwarta, bawią się wszyscy mieszkańcy, ciągną turyści i oczywiście jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.
Podsumowaniem sobotniej imprezy był występ Czerwonych Gitar oraz grupy UK Legends, składającej się z gwiazd muzyki angielskiej lat 60. i 70. Podczas Dni i Nocy Szczytna odsłonięto tablicę pamiątkową na budynku, w którym wychował się Klenczon. Była to okazja do wielu osobistych wspomnień rodziny i przyjaciół muzyka.
Nasza współpraca była nie tylko współpracą autora i kompozytora, ale także współpracowaliśmy jako przyjaciele, koledzy, wspólnie jeździliśmy na wakacje, gubiliśmy się w Polsce, przebijaliśmy się nocami przez zaśnieżoną Polskę.
Dni i Noce Szczytna to także liczne imprezy towarzyszące, takie jak turniej rycerski czy imprezy sportowe. Tradycyjnie wyznaczono też trasę maratonu.
Nadal żyją.
Biegło się bardzo dobrze.
I nie tylko Krzysztofa Klenczona, bo jak Państwo słyszeli, były tutaj śpiewane piosenki z lat 60., 70.
<laughs> Było bardzo gorąco, ale byłem przygotowany w sumie. Uważam, że dobrze byłem przygotowany. Mam jakieś pewne doświadczenie w bieganiu, po prostu nawet w takich ciężkich warunkach potrafię rozłożyć siły odpowiednio, przygotować odpowiednią taktykę i po prostu przebiegłem bez większych jakichś kryzysów.
Jednym słowem, dzięki Wam, dzięki wykonawcom, dzięki organizatorom, polska muzyka może odżyje, bo ma się teraz zupełnie nieźle, ale mamy nadzieję, że będzie lepiej. Proszę Państwa, koncert.
Ostatni dzień imprezy poświęcony był polskim wykonawcom. Po uroczystym koncercie finałowym konkursu imienia Klenczona wielotysięczna publiczność czekała na koncert Pawła Kukiza z zespołem Piersi oraz Dody. Kukiz jak zwykle nie rozczarował publiczności, dając ponadgodzinny występ.
Ja generalnie nie lubię nudy. Ja nie bardzo sobie wyobrażam, żebym miał być skazany przez całe życie na kontestację i jakąś formę, na przykład, nie wiem, grać punk rocka i w wieku 45 lat chodzić w glanach. Także ja jestem wolnym człowiekiem, muzyka daje właśnie wolność, w związku z tym nie mam zamiaru na siłę ze względów koniunkturalnych czy jakichś marketingowych ograniczać się formą. Gram co chcę, gram piosenki ostro-rockowe i wieśniackie, różne. Takie, jakim sam jestem. Tak.
Warto podkreślić, że impreza jak co roku była bardzo bezpieczna i dobrze zorganizowana, co jest głównym magnesem, jaki przyciąga ludzi z całej Polski.
Nie ukrywam, że bardziej mi odpowiadają klimaty klenczonowskie, klimaty związane z latami 60. i 70. Ale Ta muzyka ma również bardzo dużo zwolenników, było bardzo dużo odbiorców tej muzyki, no i to mnie cieszy. Po prostu staramy się, aby było urozmaicenie, aby każdy znalazł coś dla siebie.
Już teraz zapraszamy na przyszłoroczne Dni i Noce Szczytna oraz inne imprezy, jakie organizuje w sezonie letnim stolica Mazur. Są to na przykład Jarmark Mazurski, Mazurska Noc Jazzowa czy Dni Kultury Kurpiowskiej. A wszystko to w niezapomnianej scenerii tego uroczego miasta.